Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nowym kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy, i dzisiaj przyszedł czas, aby odnaleźć sobie wszystkie rangi, które są w Brawl Stars, moi drodzy, więc w dzisiejszym odcinku musimy znaleźć graczy, którzy mają brązowy, srebrny, złoty, diament, mityczny, legendarny oraz mistrzowski poziom na rankedach, moi drodzy. I żeby było trudniej, mam tylko i wyłącznie na to pół godziny oraz, moi drodzy, osobę z mistrzowskim to muszę znaleźć tą, która ma te sześć gwiazdek ustawione, czyli jak sobie wejdziecie, moi drodzy, w kartę bitewną, miałem tutaj ustawioną akurat sławę, no ale widać, że mam legendę wbitą, więc no tutaj by mi się już zaliczyło, jeżeli chodzi o to, jakbym spotkał takiego samego gracza jak ja, ale jak się przeklikniemy, to jak widzicie, ja mam właśnie te sześć gwiazdek na legendzie, bo ostatni sezon nie wbijam już mastera, więc mi zalicza po prostu cały czas, że mam legendę z sześcioma gwiazdkami, więc żeby było trudniej, no to muszę znaleźć właśnie, moi drodzy, gracza, który ma mistrzowski poziom z sześcioma gwiazdkami. Myślę, że będzie to prostsze niż znalezienie Alien Fame'a, chociaż nie wiadomo, nie wiadomo, moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc lecimy z giereczkami. Mam na to pół godziny, jeżeli mi się to nie uda, no to oczywiście jakaś kara będzie dla mnie z komentarzy, więc możecie pisać w komentarzach, moi drodzy, jakieś kary. Ja sobie wybiorę tutaj jakąś postać, myślę, żebym sobie wziął Mm, Piperkę, niech będzie Piperka, moi drodzy, mamy tysiąc trzydzieści dwa, lecimy zadyma pięć versus pięć, mamy aktualnie godzinę, moi drodzy, jedenastą pięćdziesiąt pięć, więc do dwunastej dwadzieścia pięć. Do dwunastej dwadzieścia pięć mam czas, żeby jak najszybciej, moi drodzy, wszystkich tutaj ogarnąć. Dobra, co tutaj widzę? Mamy złoto, mamy brąz, mamy, moi drodzy, diamenta i mamy srebro, więc mamy już pierwsze cztery. <laughs> Pierwsze cztery już mamy, więc wystarczy znaleźć mityka. E, oprócz mityka jeszcze musimy znaleźć, moi drodzy, legendę, no i później mastera e, z sześcioma gwiazdkami, co myślę, że może być najtrudniejsze, więc przynajmniej już połowę mamy za sobą. Połowę mamy za sobą, myślę, że mityka i yy, legendę nie będzie ciężko znaleźć, ale z tym masterem z sześcioma gwiazdkami może być problem, może być problem, więc zobaczymy, bo dużo osób też później już sobie ustawia właśnie tak jak ja Fame'a, przez co no nie ma aż tak dużo tych ludzi, ale i tak się zdarzają, i tak się zdarzają częściej oczywiście niż jakiś Alien Fame, bo Alien Fame to naprawdę nie jest łatwo znaleźć, moi drodzy. Dobra, uciekamy od tego wariacika, prawie mnie naklepał ten Mortis, trzeba było uważać tutaj. No i kurczę, nie wiem, czy grać pięć versus pięć, tutaj jest najwięcej właśnie tych ziomali, więc też największa szansa, żeby znaleźć właśnie kilku, co mają jakieś różne rangi. No i też nie wiem za bardzo jakie inne tryby, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie myślę, że będę grał te pięć versus pięć, to jest najprostsze, z randomami, widzowie, <laughs> standardowo. Będziemy sobie tutaj pykać. Dobra, tam jakiś nasz ziomal wziął piłkę, chyba trafię bramkę. Tak jest, dobra, trafili bramkę. Powiem wam, że bardzo dobrze się to zapowiada, bo teraz musimy znaleźć tylko i wyłącznie mityka, legendę i ziomala, co ma właśnie mastera z sześcioma gwiazdkami, więc lecimy z kolejną gierką. No jakby teraz widzowie dało właśnie to, co szukamy, no to to by było coś niesamowitego, to by było naprawdę coś niesamowitego, więc lecimy dalej, moi drodzy, wyszukiwanie graczy, zobaczymy, kogo nam tutaj dobierze. No niech nam da jakichś spoceńców właśnie, niech nam da jakichś spoceńców z tymi masterami.
Dobra, zaraz sobie zobaczymy, jak to się będzie prezentować tutaj. Dobra, mamy, mamy legendę, mamy mastera, mamy mastera, ale nie mamy wszystkich, mamy mityki. Dobra, były mityki, była legenda, był master, ale master chyba z czteroma gwiazdkami, jak dobrze widziałem, ten kolcik czy coś takiego tam miało. Więc no niestety, moi drodzy, mamy już wszystko zaliczone oprócz mastera, więc bardzo szybko to idzie. No ale tak jak widzieliście, tylko jeden ziomal miał mastera i miał cztery gwiazdki. Musimy znaleźć takiego, co ma sześć tych gwiazdek. Więc no nie będzie to najprostsze. Musimy tutaj dokończyć ten meczyk i zaraz będziemy szukali dalej. Mam nadzieję, że jeszcze jakiegoś ziomala właśnie z tymi sześcioma gwiazdkami znajdziemy. Dobra, moi drodzy, mamy zwycięstwo w tej rundzie i szukamy dalej. Szukamy kolejnych tutaj wariacików. Musimy znaleźć kogoś z tym masterem i sześcioma gwiazdkami, moi drodzy. Nie patrzcie na moje staty. Ja awczyłem po prostu, tak? Ja awczyłem, <laughs> moi drodzy, w tym meczu. Nic tu się nie wydarzyło. Dobra, poszukajmy sobie dalej. Nie wiem, czy może trybu bym nie zmienił, bo kurczę, mógłbym też zmienić tryb, ale wydaje mi się, że na pięć versus pięć jest taka największa szansa, bo też ci, co wbijałem tam po dwa tysiące, trzy tysiące, to nie zazwyczaj właśnie grałem na pięć versus pięć, bo tam jest najprościej. Zobaczymy, kogo nam teraz dobrało. No nie ma jakiegoś człowieku, no nie, no nam dobrało jakichś bambiczków, nawet nikt z nich nie ma mastera. Masakra, masakra. Nie dobiera nam w ogóle masterów, nie podoba mi się to. Ja nie wiem, co ja mam zagrać. Gram przecież tysiąc plus, więc czy zagram tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt, czy nie wiem co to... Nie, nie, widzieliście tego Mortisa? To jest tragedia. Nie, udajmy, że tego nie było, udajmy, że tego nie było, moi drodzy, z tym Mortisem. No naprawdę masakra generalnie. Ale no nie wiem, nie wiem, kogo ja mam, widzowie, wybierać. Nie wiem, czy ja mam zmienić postać, czy co mam zrobić. Przecież przy tysiąc plus, no to ten matchmaking jest taki sam, czy się ma tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, dwa tysiące, to to nic nie zmienia, więc jakby mam największą szansę w tym matchmakingu. No a to, czy już sobie zagram pięć versus pięć czy inny tryb, to ode mnie zależy, ale widzę, że chyba tutaj dostajemy szybko, na, bardzo szybko na chyba nawet dostaniemy. Dobra, jeszcze Morty zdążył wybić, oni jeszcze tam lecą, biorą tą piłkę, ja sobie spróbuję zrobić coś takiego. Rozwaliliśmy tutaj całą bramkę, ale przynajmniej wydefiliśmy to, moi drodzy. Dobra, Piper jeszcze jakby tam dostała, to by było fajnie. Piper jest dobijana, bardzo dobrze, moi drodzy. No niedobrze, niedobrze, bo ta jeszcze wariatka leci. Dobra, wydefiliśmy ją, mamy piłkę tutaj, moi drodzy, w rogu. Mam nadzieję, że to jakieś jeszcze tutaj zaraz ogarniemy. Mortisa jakbym tam trafił, to było dosyć spoko. Tutaj nokautujemy, moi drodzy, to. Podaję piłkę. Dawaj tam, Mortis, no leć, człowieku, traf tam bramkę. Musisz. Nie, dobra, trafili. Myślałem, że on tego nie trafi. Jakby tego nie trafił, to by była jakaś masakra. jeden jeden, no mam nadzieję, że zaraz, moi drodzy, wygramy. No i spróbujemy kolejnych tych wariacików. No co jest? Ten Colt, człowieku, dosłownie końcówką ataku mnie dobijał. Najgorzej, ale nasz Fang fajnie leci, piłka tam leci do przodu, chyba będzie bramka. Chyba będzie bramka, tak jest. Dobra, udało nam się jednak wygrać, moi drodzy, więc kolejne zwycięstwo. Trzecia gierka i trzecia wygrana, więc bardzo fajnie.
E, coraz lepiej, moi drodzy, to się prezentuje. tysiąc sześćdziesiąt dwa, więc spoko, Piper sobie podbijemy, lecimy. Kolejna giereczka. Proszę, dajcie, dajcie mi, moi drodzy, tych masterów. Dajcie tych masterów z gwiazdkami, będzie super, moi drodzy. Uwaga, zobaczymy, kogo nam dobrało. Dobra, master cztery gwiazdki, dwie gwiazdki. No nie, no nie, no za mało. Czemu mastera z czteroma gwiazdkami? Mogłeś jeszcze dwa razy w sezonie wbić, człowieku, znowu tego mastera. To jest niemożliwe, to dosłownie to będzie nie do trafienia. To będzie jak z Alien Fame, widzowie. Nie no, ja nie chcę żadnych kar wykonywać. Wy macie takie kary jakieś dziwne. Mam nadzieję, że nie będę musiał żadnej kary wykonać. No i oni już bramkę nam trafiają, no nie. Proszę, żeby teraz nam dobrał jakiś spoceńców. No niech nam da ziomali. Dobra, jest master, ale nie ma tych gwiazdek. No nie macie tych gwiazdek. Czemu nie macie tych gwiazdek na masterach? No ja to znowu przegram, widzowie. Znowu będzie tak, że znalazłem wszystkie inne rangi bardzo szybko, ale tej ostatniej się po prostu nie da znaleźć. Ja nie wiem, naprawdę tak ciężko jest bić mastera. Tyle razy pół mojego klanu ma tego mastera sześciokrotnego. Mi się już nie chce nawet go wbijać, bo już bym go dziesięć razy zdążył wbić. Wolę mieć ustawioną właśnie meteorytową sławę dwójkę. No ale jest jakaś tragedia, naprawdę nie idzie tego znaleźć. Jeszcze nas naklepali dosłownie w sekundę, więc mi się to nie podoba. Zaraz znowu przegramy. Przed chwilą meczek żeśmy przegrali, teraz byśmy przegrali znowu. No ten mnie oczywiście klepie. Nie, no widzowie, masakra. Oni trafią, to sto procent to trafią, bo widzę, jak oni grają. Ci nasi w ogóle nie ogarniają życia, więc no będzie, będzie przegrana i musimy szukać dalej, ale w sumie dopóki nie spadnę z tysiąca na Piper, to jest dobrze. Może teraz jakiś spoceńców nam dobrało, jakiś master. O, dobra, nie, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, meteorytowa trójka. Co jest? Nie, no stare jaja se robicie. Czemu ten ziomek miał pięć gwiazdek na masterze? Nie, no nie mogę, widzowie, co to ma być? No to ja nie mogę, już mamy chyba połowę czasu w ogóle, tak mi się wydaje, że jest mniej więcej już połowa czasu. Zaraz sobie sprawdzimy mniej więcej, jak to wygląda, ale nie, no naprawdę, naprawdę widzowie, coś takiego się wydarzyło. Naprawdę się wydarzyło coś takiego, że ziomal, ziomal miał mastera, ale pięć razy tylko miał gwiazdkę. Masakra, naprawdę widzowie, tragedia. Jeszcze tam był ziomek, co miał meteorytową trójkę. On niedługo będzie miał Alien Fame'a dosłownie. Zaraz sobie zobaczymy też profile tych ziomali, bo no oni jacyś w miarę, w miarę mocni się wydają, tylko czemu ty miałeś pięć razy mastera? No masakra. No oczywiście przegraliśmy, ale zobaczmy sobie przy okazji ich, moi drodzy, konta, kto to był w ogóle. No i naprawdę pięć razy tylko miał, to był ten Stew w ogóle chyba, co miał tyle. Ten ziomek miał meteorytową sławę trójkę. Jeden prestiżu, sto tysięcy pucharków. Ten ziomal to jest ten, co miał te mastery. No jak ty możesz mieć, stary, sto jedenaście tysięcy? Nie no widzowie, masakra. Czemu nam dobrał ziomka, co miał pięciokrotnego mastera? Dobra, mam nadzieję, że teraz nam dobierze. Uwaga, moi drodzy, proszę, no już dosłownie jest chyba pół czasu, zaraz zobaczę. Mamy tam jakiś ziomali, no po skinach bym nie powiedział, że któryś z nich ma, dobra. No nie, no nikt nie ma, nikt nie ma, moi drodzy. Nie, no masakra, no nie idzie znaleźć tych ludzi. Mija nam połowa czasu, bo mamy w tym momencie dwunastą dziewięć, moi drodzy, a mamy czas do dwunastej dwadzieścia pięć, więc no praktycznie zaraz nam minie te, moi drodzy, piętnaście minut. No i zobaczymy, czy nam teraz kogoś dobierze właśnie z tą y, masterią, znaczy masterią cyganu. No nie, no nie dobiera, dobiera mi samych ludzi, co mają Diamenta. Nie no, ciężko będzie, ciężko będzie tą mistrzowską rangę znaleźć z sześcioma gwiazdkami. Najgorzej, że ja znalazłem typa, co miał pięć gwiazdek, czajcie, pięć gwiazdek było, cztery gwiazdki było, dwie gwiazdki było, jedna chyba też była, jak dobrze kojarzę, no ale tych sześciu nie idzie znaleźć, to jest dosłownie jakiś, nie wiem, niemożliwy drop. Proszę, oby teraz, ta nie wiem, Nekobi na przykład, żeby ona miała czy coś, nie wiem. Nie no, patrzcie, oni wszyscy mają, człowieku, nie, oni mają wszyscy fejmy ustawione albo mają ukrytą rangę, no masakra, oni na sto procent mieli sześciokrotnego, tam dwóch ma meteorytowe sławy. Ja nie mogę, ej, znalezienie tego jest trudniejsze niż Alien Fame, <laughs> człowieku. Zaraz ja Alien Fame'a znajdę, już miałem jednego meteorytowego trójkę, a nie idzie znaleźć ziomka, co ma sześć razy mastera, to jest dosłownie niemożliwe, ja nie wiem, o co chodzi. Może mi dobrać jakichś spoceńców, proszę, no raz w życiu proszę, żeby mi dobrał spoceńców. No nie, no nikt nie ma, nikt nie ma, jakiś człowieku brązy, chłop ma brąza pięć razy czy sześć razy, nawet nie zdążyłem zobaczyć ile dokładnie, no dosłownie wszystko już znaleźliśmy. Chyba, moi drodzy, znaleźliśmy wszystkie możliwe rangi z y, sześcioma gwiazdkami, ale tego mastera z sześcioma gwiazdkami nie idzie znaleźć, to jest dosłownie niemożliwe, nie wiem, o co chodzi. Proszę, dajcie kogoś, co ma sześciokrotnego mastera, please. No master, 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 ale no dwóch masterów, co z tego, jak oni nie mają sześciokrotnego. Jeszcze chyba dwie próby mi jedynie zostały i będę musiał wykonać znowu jakąś karę, co mi wymyślicie w komentarzach, więc mam nadzieję, że widzowie jakieś normalne te kary wymyślicie, bo inaczej to może być lipa, może być lipa. Ale kurczę, powiem wam, że no jest strasznie ciężko. Chłop ma popeny, no nie mogłeś se mastera wbić popeny, masz mastera, <laughs> nie masz, no. Tragedia. Dobra, ta Piper, ta Piper albo ta Max musi mieć mastera. No to jest niemożliwe, no czemu wy nie macie masterów? Nie no, to jest... Ja widzowie się chyba poddaję, zostało nam sześć minut. sześć minut nam zostało. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze dwie gry oprócz tej zdążę zagrać, zależy ile będą trwać, ale na razie to my tak szybko przegrywamy, <laughs> że jest szansa, tylko ja za chwilę spadnę z Piperki na tysiąc. Niestety, moi drodzy, znowu przegraliśmy, mam już tysiąc sześć na Piper i zostały nam, moi drodzy, cztery minutki, tylko i wyłącznie cztery minutki nam zostały, zobaczcie. Więc lecimy dalej, moi drodzy. Mm, przedostatnia gierka, chyba że będzie trwała do dogrywki, no to już kolejny nie zdążę. No proszę, dajcie mi, jakbym na sam koniec dropnął kogoś z masterem sześciokrotnym, to było coś pięknego. No może jakiś mechaleon tam któryś czy coś, nie, nic, nie, nie, nie chce mi dropnąć, no cóż. Dobra, moi drodzy, udało nam się wygrać, mamy dwunastą dwadzieścia cztery, więc szybko sobie sprawdzam, moi drodzy, zobaczcie, proszę bardzo, żeby nie było dwunasta dwadzieścia cztery, klikam ready. Dobra, jeszcze mi wyszukuje, jeszcze mi wyszukuje, jeszcze jest szansa, moi drodzy. Jeszcze może w ostatniej chwili uda mi się znaleźć kogoś, co ma mastera sześciokrotnego, proszę, proszę. Niech któryś z was ma tego mastera sześć razy, uwaga. No i lipa, lipa, niestety, moi drodzy, niestety, dobra, mega unlucky, kurde, no mam nadzieję, że chociaż wygramy giereczkę.
Przynajmniej udało nam się wygrać, moi drodzy, ale niestety nie znalazłem sześć ra-, znaczy sześć razy mastera sześciokrotnego, więc muszę wykonać jakąś karę z komentarzy, które napiszecie pod tym odcinkiem, więc piszcie, moi drodzy, jakieś ciekawe kary, no to pewnie w kolejnym jakimś odcinku ją wykonam. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!